Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Twój Ruch, gdzie prezentujemy unboxingi, recenzje i testowe rozgrywki gier planszowych. Dzisiaj opowiem Wam o drugiej planszówce z serii Świata Dysku, czyli Świat Dysku Wiedźmy, której unboxing mogliście zobaczyć na naszym kanale jeszcze przed świętami. Tak jak w przypadku Ankh-Morpork, autorem gry opartej o książki Terry'ego Pratchetta jest Martin Wallace, a polskim wydawcą Phalanx Games. Premiera odbyła się jedenastego października, jednak ze względu na błąd wydruku poprawione edycje po- pojawiły się w sklepach dopiero na Mikołajki. Życie młodej wiedźmy to nie bułka z masłem. W naznaczonej magią krainie Lancre czeka wiele codziennych problemów do rozwiązania. Od leczenia świń, po odpieranie ataków elfów czy wampirów. Początkujące wiedźmy będą korzystać z podstaw głowologii, magii, a od czasu do czasu spotykać się na filiżance herbaty. Będą mogły również liczyć na wsparcie najciekawszych postaci ze świata dysku, takich jak babcia Weatherwax, niania Ogg, a nawet śmierć. Gracze wcielają się w rolę jednej z czterech bohaterek i poruszają po krainie Lancre w celu rozwiązywania problemów. Relacje wiedźm będą przyjacielskie, a więc zarówno w wariancie rywalizacji, jak i w wariancie kooperacyjnym gracze będą współpracować, co znacząco różni się od uwielbianego przez nas Ankh-Morpork. Gra przeznaczona jest dla grupy do czterech osób, a co ciekawe, można w nią zagrać nawet w pojedynkę. Wiek minimalny to sześć lat, a średni czas rozgrywki wyniesie około dziewięćdziesiąt minut. Jak podkreślałam w unboxingu, wydanie jest bardzo estetyczne. Plansza i żetony są na twardym kartonie, a grafiki wykonane przez Petera Dennisa idealnie oddają klimat krainy Lancre. Warto podkreślić, że każda z pięćdziesięciu pięciu kart posiada unikalny obrazek. W pudełku znajduje się duża plansza, żetony problemów, rechotu, kryzysów, czarnej Alice i dodatkowych umiejętności, karty i pionki wiedźm, karty zadań, kostki, instrukcja i niestety tylko jedna sztuka karty pomocy. Jak widać, elementów jest dużo, ale zasady gry są bardzo proste, a już po pierwszej rozgrywce nie musimy zaglądać ponownie do instrukcji. Na początku gracze wybierają postać, z którą chcą grać. Każda z nich posiada specjalną, jedną specjalną zdolność i umieszczają te postacie na wybranej przez siebie e, wolnej od problemów lokacji. Potem przemieszczać się będą po mapie i rozwiązywać zadania, wykorzystując do tego posiadane karty. W przypadku porażki, czyli uzyskania zbyt niskiego wyniku w rzucie kostkami, ponosimy różne konsekwencje. Niektóre z nich są znaczące, na przykład wiedźma może trafić do więzienia. Jednak w większości przypadków nierozwiązanie problemu wiąże się jedynie ze zdobyciem żetonu rechotu, którego możemy łatwo się pozbyć. Dodatkowo możemy uciec od problemu, gdy mamy pewność, że nie uda nam się go rozwiązać.
Celem gry jest rozwiązywanie problemów i zdobywanie punktów zwycięstwa, a rozgrywka kończy się, kiedy wyczerpią się żetony z toru problemów. Gracze podliczają zdobyte punkty i poznajemy zwycięzcę. Uwaga! Gra może się skończyć również na porażce wszystkich graczy, w przypadku opanowania, opanowania krainy przez elfy lub gdy zabraknie żetonów kryzysu. Jednak prawdopodobieństwo takiej sytuacji jest bardzo niskie. Podsumowując, gra jest bardzo ładnie wydana i posiada proste i przyjemne zasady. Myślę, że idealnie nadaje się dla rodzin czy na spokojny wieczór ze znajomymi. Zachowany jest zabawny klimat serii Świata Dysku, a nawet w instrukcji pojawią się ciekawe nawiązania do książek. Miłośnicy Świata Dysku Ankh-Morpork nie będą jednak usatysfakcjonowani. Niestety przy większej ilości graczy gra staje się nieco nużąca. O ile wykonywanie tur jest szybkie, to odniosłam wrażenie, że każdy gracz prowadzi osobną rozgrywkę, raczej niezależną od pozostałych. Brakuje tutaj polityki, możliwości utrudnienia gry przeciwnikom, a interakcja między nimi jest znikoma. Ogranicza się jedynie do działającej na korzyść obu graczy herbatki, czy ewentualnie podbierania problemów, jeżeli wykonujemy ruch pierwsi. Być może jest to spowodowane przygotowaniem zasad pod możliwość zagrania samemu, a może tym, że w świecie Pratchetta wiedźmy starały się nie wchodzić sobie w drogę. Ponadto zadania, które rozwiązu- rozwiązujemy, powtarzają się i są stosunkowo proste. Nie musimy przejmować się niepowodzeniem, bo konsekwencje są niewielkie, dlatego też przyjemność ze zwycięstwa nie jest aż tak wielka jak w przypadku wcześniejszej gry z tej serii. Twórcy wprowadzili również inne warianty gry, które nieco poprawiają ocenę rozgrywki. Gra w pojedynkę jest o wiele trudniejsza i wygrana przynosi tą satysfakcję. Świat dysku Wiedźmy jest zdecydowanie grą wartą spróbowania. Kosztuje sto sześćdziesiąt złotych, co w przypadku tak dobrego wydania i dużej ilości elementów nie jest wygórowaną ceną. Nieco razi nas to, że w pudełku znajdują się zwykłe pionki. Dopiero płacąc dodatkowe pięćdziesiąt złotych za specjalny dodatek otrzymamy figurki odwzorowujące bohaterki. Chociaż Sir Terry Pratchett zadbał o zgodność fabularną, a ilustracje Dennisa są bardzo sympatyczne, to wydaje mi się, że twórca Martin Wallace mógł przeprowadzić więcej testów przed wydaniem gry, ponieważ pozostawia ona po sobie lekki niedosyt. To wszystko w tym odcinku, ale już wkrótce będziecie mogli zobaczyć naszego gameplaya i sami ocenić, jak wygląda rozgrywka. Dajcie nam zna- znać w komentarzach, co sami myślicie o grze i o systemie kostkowym, ponieważ gra opiera się głównie na rzutach kostką. I do zobaczenia wkrótce. Cześć!